Siema, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dziś będę się przeprowadzać. Jak mogliście widzieć u Karola na filmie, który wyświetla wam się właśnie tutaj, zamieszkaliśmy razem z ekipą w wielkim ekipa house'ie. Dziś pokażę wam, jak się przeprowadzam. To nie będzie taka zwykła przeprowadzka, bo o mojej przeprowadzce będzie decydować moja sześcioletnia siostra Nadusia. Dziś jej powierzam moją przeprowadzkę. Będę jej zadawać pytania i to ona będzie, wiecie, decydować, czy to, czy to powinnam wybrać w danym momencie. Dobra, nie przedłużając, zaczynajmy. A jest ze mną też dzisiaj Krzychu. Zobaczcie, proszę, Krzychu się tam już nudzi. <laughs> Ale Krzychu, może jak Nadusia zdecyduje, że może mi pomoże, czy mam poprosić Krzycha o pomoc, to może Krzychu się zgodzi mi trochę pomóc. Dobra, dzwonię do mojej mamy, bo Nadusia jeszcze nie ma telefonu, bo jest za młoda. Ale to mieszkanko, w którym teraz się znajdujemy, to jest moje mieszkanie, w którym ja mieszkam już cztery lata. To jest moje takie studenckie mieszkanie, jest tutaj totalny bałagan, więc już trochę nie mogę się doczekać, aż się z niego wyprowadzę. No ale weźcie też pod uwagę to, że mieszkam sama, więc ten bałagan może się u mnie pojawiać i wiecie, nikt mnie nie ciśnie z góry, że dobra, masz bałagan, posprzątaj wreszcie. Tylko to jest taki mój ład, wiecie, wszystko jest na swoim miejscu. Dobra, dzwonimy. Patrzcie. Ja już wcześniej z Nadusią ustaliłam, że chciałaby uczestniczyć ze mną w tej przeprowadzce, więc ona już wie, o co chodzi. Ale nie mówiłam jej, jakie pytania będę jej zadawać.
Hej, Werka!
<laughs> Hej Nadusia, Nadusia, mam do ciebie pierwsze pytanie, bo już nagrywamy.
Wiem.
Dobra, to pierwsze pytanie brzmi, czy mam się przeprowadzać sama, czy może poprosić mojego kolegę Krzy Krzy Krzysia o pomoc?
Hmm, poprosić kogoś o pomoc.
Poprosić Krzycha o pomoc? Dobra, Krzychu się cieszy, że tak wybrałaś. Super, ale zobacz, mam ze sobą jeszcze pełno kartonów i worków i nie wiem, w co mam się spakować.
No. No.
Do kartonów czy do worków?
A z czego masz więcej?
Chyba tyle samo.
Mm, więc oba się spakuj.
W oba mam się spakować?
Tak.
No dobra, tego się nie spodziewałam. No dobra, to składamy kartony i się pakuję. Czekaj, czekaj, ja potem do ciebie znowu zadzwonię, dobra?
Dobra, pa.
No, pa! Dobra, Nadusia powiedziała, że w oba mam się spakować, więc jeżeli nie zmieścimy się do kartonów, to spakujemy się w worek. No, wydaje mi się, że ten odcinek będzie dzisiaj ciekawy, co mi ta Nadusia wymyśli. Dobra, Krzychu, pomożesz mi? Dawaj, złożymy teraz te kartony. Git? Dobra, zobaczcie, mamy już kartony, więc zaczynamy się pakować. Co by tutaj wziąć? Najpotrzebniejsze rzeczy, czyli na pewno głośnik.
Najpotrzebniejszy.
<laughs> Najpotrzebniejszy głośnik, przycisk subskrypcji. Na pewno moją książkę, tą i tą. Ostatnio przeprowadzałam się, kiedy szłam na studia, czyli cztery lata temu i to była porażka totalna, bo musiałam przynieść wszystkie swoje rzeczy, cały mój dobytek z całego życia. A teraz zobaczcie, jak ja się pakuję. Wrzucam tu po prostu wszystko, jak leci. To co, zabieramy się za ciuchy?
No to do największego pudła.
No, dawaj. Najlepsze, że zobaczcie, jaki mam bałagan w garderobie. To jest u mnie norma. Oczywiście miliard czarnych spodni, ja jestem uzależniona od czarnych spodni. Rzeczy, których nie chodzę, nie będę ich zabierać, tylko wystawię je na sprzedaż. Stwierdziłam, że po tak długim czasie warto zrobić jednak wyprzedaż tej mojej szafy, bo połowę tych rzeczy po prostu nie chodzę, bo jakoś mi nie pasują i zawsze chodzę w tych czarnych spodniach, a naprawdę są spoko.
Najlepiej by było, gdybym to wrzuciła razem z wieszakami, co nie? Byłoby najlepiej. Jejku, jak ja bym miała całą tą szafę przenieść, to przecież to by zajęło wieczność.
Tira byś musiała zamówić.
No. Git, moja sukienka do squasha. Już jest progres, zobacz, już mam mało. Nie mam jakoś dużo tych rzeczy. No nie, no nie. Szukałam tej koszulki chyba z pół roku. Myślałam, że zaginęła, serio. Jednak przeprowadzki się do czegoś przydają. W której chodzę? W tej chodzę, w tej nie chodzę, w tej nie chodzę, w tej też nie chodzę, w tej też nie chodzę, w tym też nie chodzę, w tych spodenkach chodzę, w tej sukience spódnicy chodzę, w tym chodzę, w tym też, w tym nie chodzę, w tym też nie chodzę, w tym chodzę, w tym nie chodzę, w tym też nie chodzę, w tym czasem chodzę, w tym nie chodzę, w tym nie chodzę. No dajmy, że w tej chodzę. Git. Karol mnie wykopie ze swojej szafy, na pewno. Mamy wspólną szafę z Karolem i zobaczycie, że przecież ja się nie zmieszczę do tej szafy. No dobra, czas na wrzucanie wszystkiego jak leci. Stwierdziłam, że potem będę wszystko prasować, wrzucać na wieszaki, a na razie wszystko wlatuje do pudła. Patrzcie, teraz Krzychu robi jakiś patencik. Zobaczcie, co on robi.
Pewnie, że działa. Ha, kozak.
Serio? Co ty dajesz? Wow, ekstra!
To normalnie jak torebkę można sobie teraz.
No tak, idziemy na zakupy.
Nowy wymiar Gucci. O!
Sztos, Krzychu. Musisz chyba zadbać o lepsze zabezpieczenia, ale jest git. Plus za patencik i za pomoc. Dawaj, Krzychu, lecimy z tym.
Gdzie?
<laughs> Nie, serio, dobrze się nosi.
No ale spoko, nie? Nie trzeba się dźwigać od spodu.
Git. Ja już się boję, jak Karol to zobaczy i zobaczy, że to są same moje ubrania, jeszcze nie są wszystkie. To jest równie niezbędna rzecz, żeby robić sobie koktajle. Muszę to gdzieś spakować, Krzychu. Gdzie to pakować? Może do ciuchów, żeby się nie zbiło. Dobra, dzwonię ponownie do Nadusi. Cześć, Nadusia! Nadusia, już spakowałam się trochę w kartony, w jakieś pudełka, ale teraz jadę na zakupy, wiesz?
Dobra.
I myślisz, że powinnam też coś kupić Karolowi?
Hmm, chyba tak.
Myślisz? No dobra, no bo właśnie chciałam mu zrobić taki mały prezent, taki wiesz, przeprowadzkowy, ale takie bardzo drobne rzeczy. Ale jeszcze wpadłam na pomysł, że może kupię mu jakieś fajne papcie.
O, to tak, to fajne.
Fajny pomysł? Ale wiesz, i teraz mój dylemat jest taki, czy kupić Karolowi jakieś ładne papcie, czy wygodne Grand Paszusy.
To co?
Grand Paszusy, żeby mu było wygodnie, czy takie, żeby były ładne.
Wygodne i takie Niebieskie.
Niebieskie Grand Paszusy? No grubo, no to nieźle, dobra, postaram się znaleźć niebieskie Grand Paszusy. To teraz jedziemy do sklepu i będę znowu do ciebie dzwonić. A czekaj, Nadusia, a jeszcze powiedz mi tylko jedną rzecz.
Dobra.
Czy twoim zdaniem powinnam zabrać same najpotrzebniejsze rzeczy, takie co są mi potrzebne, czy wszystko mam brać?
Same najpotrzebniejsze rzeczy.
Ale ty jesteś mądra, no dobra, dzięki Nadusia, do potem.
Dzięki.
Dobra, pa.
Ale ta moja siostra jest mądra, ale superancko, dobra. Muszę kupić Karolowi niebieskie Grand Paszusy. Dobra, będzie zabawnie, chodźcie. No, coś śmiesznego. To bardzo robię. Jak ja się spakowałam dwa pudła, to już dobrze. Dobra, wysiadamy, wyskrawiamy się.
Och.
Wow! Idziemy w poszukiwaniu Grand Paszusów. Mam nadzieję, że będą. I to jeszcze Nadusia nam postawiła takie wyzwania, że muszą być niebieskie. Grand Paszusy.
Takie z taką, z taką krateczką, nie? Takie...
O nie, nie jest taką, takie skórzane jak dziadki mają.
Nie? Aha, no wiem, no tak.
Wiesz, takie, takie zwykłe, takie płaskie.
No wiem, a wiem, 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 dobra.
No. Najpierw idziemy jeszcze zrobić, wywołać zdjęcie, bo stwierdziłam, że do prezentu Karola dołożę jeszcze ramkę z naszym wspólnym zdjęciem, tak żeby było coś miłego oprócz Grand Paszusów. piętnaście na dwadzieścia. Dobra, mamy tą, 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 tą. Dziękuję bardzo. Dobra, mam koszyk, idziemy szukać szusów. <laughs> Oho, są jakieś niebieskie, ale to jeszcze nie są Grand Paszusy. O nie, Krzyku takie!
Cała aleja, rany boskie.
O nie, o nie! O nie, Krzyku, takie Grand Paszusy. I co, tyle Grand Paszusów?
Nie no, muszą być takie, już nawet teraz wiem, o jakie ci chodziło.
Dobra, w pierwszym sklepie nie udało nam się znaleźć Grand Paszusów, więc idziemy szukać dalej. O nie, Krzyku, pana to.
Coś, coś jest ciekawie.
Dobra, są jakieś takie Grand Paszusy, tylko teraz nie ma niebieskich. Myślisz, że Nadusia nam wybaczy? Ale zobacz, to już są najbardziej zbliżone do tych wszystkich, które znaleźliśmy do tej pory.
No najbardziej.
To weźmiemy te, jak nie znajdziemy innych fajniejszych, to weźmiemy te. Sorry, musiałam, oczywiście jestem babą. <laughs> Mamy jeszcze różowe wieszaki pod kolor włosów Karola.
Patelnia dla minimajka.
No.
<laughs>
Ej, serio, bierzemy ją.
I Weronika, mogę na chwilkę na, z tą zdjęcie zrobić?
No pewnie, jasne, no.
Nie wierzę, że cię spotkałam naprawdę.
<laughs> Superancko.
Uwielbiam waszą całą ekipę, naprawdę.
Dziękuję bardzo. Dobra, słuchajcie, mamy Grand Paszusy, teraz idziemy szukać jakiejś ładnej ramki dla Karola, bo stwierdziłam, że przygotuję mu dwa prezenty. Takie przeprowadzkowe. Jeden będzie taki totalnie na bekę, taki śmieszny i to będą te Grand Paszusy, a drugi będzie właśnie ramka, jakieś kubeczki i coś miłego dla niego. Dobra, zawsze jak tutaj przychodziłam koło Zary Home, chciałam sobie kupić takie piękne sztućce. I teraz mam okazję i sobie wreszcie, wreszcie, wreszcie je kupię, bo stwierdziłam, o, ta ramka jest piękna. A, tu na pewno coś znajdziemy, super. Te mi się podobają, patrzcie. Takie, takie wiecie, takie dla kosmitów po prostu. Dobra, która fajniejsza? No przecież ja mam Nadusię. Ja się jej zapytam. Czekajcie, zaraz jej wyślę i ja zapytam się Nadusi, który mam wziąć. Dobra, wysyłam do mojej mamy. I teraz dzwonimy do Nadusi i powiemy, żeby nam zdecydowała. Nadusiu, Wybierz proszę, wysłałam mamusi na Facebooku zdjęcie. Wybierz, którą mam wybrać łyżkę, proszę. I którą?
Mhm, chyba hmm, tą kolorową.
Tą kolorową? Dobra, to biorę kolorową. Dzięki za pomoc.
Tak.
Pa! Dobra, Nadusia wybrała, żebym wzięła kolorową. W takim razie biorę kolorową. Patrzcie, jak Krzyku wygląda z tym mieczem. Stwierdziłam, że kupię Karolowi miecze.
Szkielet.
Nie, nie tylko Karolowi, bo nam obu, bo zamieszkaliśmy razem, to jeżeli będziemy się kłócić, to będziemy walczyć na miecze. Nie będziemy walczyć na słowa, tylko będziemy walczyć na miecze. Co nie, Krzyku?
Nie będzie tak.
<laughs> A ja mu tak.
Haha.
Tu jest słówka, patrz. To są słówki, biorę sól do kąpieli z sówką. Czyli team sówki, patrz. Widzisz? Team sówki. I nawet na moim paznokciu jest team sówki, patrz na to.
Idealnie.
Dobra, mamy wszystko, możemy jechać. Co robi Weronika, jak powinna się pakować? Chodzi po sklepach, kupuje jakieś prezenty. <laughs> A pakowanie? A co tam?
Miecze.
I miecze.
I miecze, <laughs> dokładnie. Halo Nadusia, mam do ciebie jeszcze takie pytanie. Czy powinnam wszystko targać sama do góry, do tego mojego pokoju? Czy może poprosić chłopaków, żeby mi pomogli?
Poprosić chłopaków.
Poprosić chłopaków? No dobra, a jeszcze ci tylko powiem o tym, że stwierdziłam, że kupię takie miecze do walki. Jak będziemy się z Karolem kłócić, to wtedy będziemy mogli się, wiesz, kłócić tak, że będziemy mogli tymi mieczami walczyć, takimi zabawkowymi. Fajny pomysł?
Nie.
Nie fajny? Jak to?
No bo jak się bijecie, to jest niefajnie.
Pacyfistą.
Jak się bijemy, to jest niefajnie. No,
Lepiej się nie, nie kłócić.
no lepiej się nie kłócić, to racja. Dobra, powiem tak Karolowi. Dziękuję, Nadusiu, że mi doradziłaś. Lecę się dalej przeprowadzać i jutro do ciebie zadzwonię. Dobranoc. Pa, kocham cię.
Dobranoc. Papi.
Dobra, teraz lecimy na mieszkanie, dokończyć się pakować i przeprowadzamy się dalej. Zobaczcie, na razie spakowałam ciuchy. No i ciuchy. <laughs> Muszę dokończyć jeszcze wszystko inne, zapakować wszystko do pudeł czy do worków, no i tyle. I zaraz przyjeżdżają po mnie chłopaki. No i jeszcze będę pakować prezent dla Karola i potem pokażę wam, co to było. Przyszli chłopacy mi pomóc z tymi wszystkimi rzeczami.
Jestem ja.
Zobaczcie, to jest jakby to, co będę przynosić do domu ekipy. Patrzcie, jak ja wyglądam, już jestem tak zmęczona na maksa, bo jestem od rana na nogach. No ale dobra, dobrze, że chłopacy przyszli i teraz zaczynamy to nosić.
Dobra, let's go.
Kupiłam coś ci da dzisiaj, poczekaj.
Tak?
No.
O Jezu!
<laughs>
Jaka słodka.
Patelnia dla Mini Majka.
Ej! Ile tu jajek wyjdzie? Trzy wyjdą, co nie?
Wejdzie, na jedno sadzone będzie.
Spokojnie.
Dawaj tutaj i rozłożymy ci w domu.
Ej, trzy wyjdą.
No, bo dzisiaj jakby...
Ale to idealnie, bo ja akurat zawsze robię na trzy i te kanapeczki później robię, co jest?
Nie ma to jak przeprowadzka w środku, no to... Ale przynajmniej macie puste drogi, co? Wow, Krzyku jest moc.
Okej, możemy jechać.
Elo.
Chodźcie zobaczyć, co Wera przyjść.
A, witam.
Co, co się stało?
Ogólnie Wery nie, nie wzięliśmy ze sobą, po prostu się nie zmieściliśmy.
Ej. Serio?
Jest tego więcej niż się spodziewaliśmy.
Wery nie wzięliście?
<laughs> Nie wzięliśmy Wery.
Patrz, ile tego jest. Cały bagażnik i środek jeszcze, nie? Tam jeszcze zostało.
Jeszcze tyle rzeczy?
Jeszcze raz tyle rzeczy.
Dobra, ja się już zbieram, teraz już serio się przeprowadzamy.
Siema.
Zobaczcie, chłopacy znowu są runda druga.
Runda druga.
I już teraz na stałe. Teraz nie ma już odwrotu, jedziemy do domu ekipy.
Dobra, co, w drogę, co?
No lecimy.
No lecimy z tym.
Ale jeszcze tu będę bywać czasami, tak mi się wydaje, bo zostawiłam tu jeszcze mnóstwo rzeczy. Na razie biorę te najbardziej potrzebne.
No, mnóstwo, ja tu widzę to mnóstwo.
No ale tak na stałe to się żegnam. Ej, ale dziwnie, bo spędziłam tu naprawdę wiele czasu. Cztery lata mojego życia sama na tym mieszkaniu. Wiecie, jak ciężko będzie się przyzwyczaić, żeby mieszkać z kimś? Serio, zawsze mieszkałam sama, odkąd się wyprowadziłam z domu.
I to nie z jedną osobą.
No, i to z sześcioma osobami.
Mieszka... A mieszkałeś kiedyś z Karolem?
<laughs> A nie, ale będę! A co jest najśmieszniejsze, że dzisiaj dowiedziałam się o tym, że się przeprowadzam. O tym, że będziemy mieszkać w domu ekipy, wiedziałam już od jakichś trzech miesięcy, ale wiecie, się cały czas to zmieniało i tak dalej, i tak dalej. I teraz wreszcie się to przeprowadzam. Przeprowadzamy wspólnie, wszyscy dzisiaj. Taka spontaniczna decyzja.
Dobra, to co, jedziemy.
Czekaj, bo jeszcze pudło.
No, jedziemy.
No wyjedź.
Dobra.
Otwieraj, krzyku gara.
To zostawiamy na sam koniec. Jak wypakujemy te pudła, to wtedy idziemy do Karola.
A, dobra, to ja wezmę tą twoją bieliznę.
<laughs>
Czekaj, bo muszę rozkminić, który jest do którego.
No dawaj to, no, to.
Stąd wszystko już. Dobra, to idziemy teraz szukać Karola. Eloszka.
Siema.
Jak tam?
Wnieśliśmy wszystko i umieramy. Resztę wnoście wy, my już nie mamy siły, serio. Nawnosiliśmy się tyle rzeczy.
Całkowicie rozpakowaliśmy trzy samochody sami i roznieśliśmy po całym domu wszystkie biurka.
Ja pitole, mnie tak... Ej, mnie tak mi bolą plecy, że Jezus Maria.
Chodź, muszę ci coś pokazać.
No dobra. Ale jestem tak do- zadowolony, że udało się wnieść wszystko.
A co, wniosłeś już rozpakowałeś swoje rzeczy?
Nie, nie, wniosłem nam tylko tu, nie, ro nie rozpakowujemy na razie.
Wow.
To są, uwaga, to są moje wszystkie rzeczy, wszystkie rzeczy jakie mam.
To jest...
To jest wszystko co mam.
Nie, ja widziałam jeszcze na dole, że masz yy, tego.
To są tylko buty, to tego nie liczę, ty też masz tam buty swoje, więc tego nie liczymy, tam są buty. A tutaj są rzeczy Wery. I to jeszcze nie wszystko, bo chyba coś przynieśliście, tak? Jeszcze.
No tak, chyba tak.
I co tu masz fajnego?
Dla ciebie mam dwa y, suwenirsy.
No.
Który chcesz pierw?
No. Pierwszy.
Pierw ten, który jest zwariowany i pasuje ci do włosów. Masz.
Dobra.
Nagrywamy odcinek, że Nadusia decyduje o mojej przeprowadzce.
No.
No i Nadusia, ja kupiłam te miecze, bo to są miecze, tylko czekaj, bo to musi wszystko po kolei.
Dobra, no, miecze, miecze.
Miecze, bo stwierdziłam, że na pewno Nadusia powie, że mamy się nie kłócić, tylko mamy rozwiązywać zabawnie nasze spory. I jeżeli będziemy się kłócić, patrz, twój jest niebieski, a mój jest różowy, widzisz? Jeżeli będziemy się kłócić, to musimy walczyć na miecze, a nie, wiesz, nie się kłócić, dobra?
Dobra, no, dobra.
Dobra, raz.
Są miecze.
No.
Są też klapki.
Nadusia wybrała, że muszę ci kupić niebieskie Grand Paszusy.
O nie! Dziękuję, Nadusia.
A to są pa.
Kule do kąpieli.
Tak, kule na kąpieli i wieszaki, które ci pasują pod włosy, idealne dla ciebie.
Superancko.
To jest drugi suwenirs.
No. To oba są dla mnie?
Proszę. Tak.
Wow, co to jest?
O nie, tu się już pomyliłam.
Czemu?
No zobacz, jak przeczytasz całe, to zobaczysz, że się pomyliłam.
Przeprowadzka. Kocham cię i bardzo się cieszę, że jesteś.
Fajne?
Wow, to my...
No i będziemy tam stać.
Dobra, to już daję go tu.
Superancko.
O!
Patrz, jak pasuje.
No, pasuje do naszej złotej ściany.
Dla mnie nie pasuje.
Zobacz, jak się podświetla ładnie, tak zostawimy.
No, dobra, pa dalej.
No.
Pa na to.
To też są gąbki do kąpieli, bombki.
To jest... Nie, go, kula do kąpieli w kształcie sowy, widzisz to? Dobra, no ale...
Superancko, a jest strasznie w kształcie wiśni?
Ale... Nie ma.
Hmm. Love you more. O nie, wypadło mi wszystko. Love you, love you more. Superanckie. Fajne, serio fajne. Mi się też podobają, bo są pod kolor moich włosów, więc muszą mi się podobać.
Wyrzuciłaś już wszystko, nie podoba mi się.
Nie no, spadło mi.
Dobra, idę stąd.
Ej, no serio mi się podoba. Superancko, chodźcie przytul.
A teraz pomożesz mi wnieść yy, pudełka.
Nie, ja już nic nie wnoszę. Jedyne co to możecie mnie wnieść.
Dobra. O, chłop!
No miałam, miałeś mnie wnieść, tak? Mi już tak wszystko boli. Pokazać ci, co zrobiliśmy?
Ho.
No, dawaj, pokaż.
To oczywiście tu wszystko wnieśliśmy, twoje rzeczy i moje. Ale... O, tu patrz. Tu jest cały sprzęt, wszystko związane z kamerami, montowaniem, nagrywaniem, montowaniem, nie montowanie zaraz. Tu jest wszystko z nagrywaniem, co związane. O, tu będzie sobie leżało ładnie na tych półeczkach fajnych. One kiedy zmienią się, na razie są takie, ale się zmienią.
Mi się podoba.
No, ja już jestem taki wymordowany.
Piotr mówi, że się mu podoba.
A tu to jest najcieplejszy pokój, patrzcie, jak to jest cieplusio.
Wow.
I tu są kompy już rozłożone, oba. I działają, net działa, wszystko jest w nich.
Serio?
Już można montować, no.
No to działamy już niedługo więcej filmów na kanale. A jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawiajcie łapki w górę i oczywiście nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału, który macie tutaj, nad, nad głową Majka. <laughs> W następnym odcinku pokażę wam trochę więcej z domu ekipy. No ale na dzisiaj to tyle. Cześć!